No witam, dzień dobry.
Halo? Dobra.
Proszę panią, ja wczoraj zrobiłem taki program związany ze starostami, ze starostami. To był ogólnie tytuł. W tytule było, że do starosty. Dzisiaj przesłałem tam na waszą skrytkę facebookową i chyba Pinetestu.
No, ale przepraszam, tylko proszę mi powiedzieć, tylko z kim rozmawiam i w jakiej sprawie, bo ja nie wiem, czy pan dobrze zadzwonił.
Nie no, ja poprosiłem sekretariat, żeby mnie połączył z panią Grodzką, naczelnikiem do spraw socjalnych.
Czy pana dobrze połączono? No dobrze, no moje nazwisko Grudka, naczelnik spraw społecznych.
Grudka, a Grudka, no.
A proszę powiedzieć, dobrze, to a w jakiej sprawie pan dzwoni i z kim mam przyjemność?
Z tej strony Artur Głowacki. Dziewczyny wiedziały, bo mnie poznały po głosie chyba z tego co wiem, ale dobra, no nie.
Ale ja, proszę pana, pan bezpośrednio jest łączony, mi nikt nie anonsuje pana w telefonie.
Aha, rozumiem, to przepraszam. Artur Głowacki z tej strony. Ja zrobiłem program, mam swoje studio pod Holandią w Niemczech i tutaj przyszli do mnie seniorzy, którzy praktycznie obsługują niemieckich seniorów i zaproponowali, żebym nakręcił program poświęcony seniorom generalnie.
No, dzień dobry panu.
I ja tam skierowałem życzenia do seniorów, którzy są w Wałczu i w naszych okolicach. I ten materiał jest u mnie jako pierwszy na Facebooku u góry, ale powiem pani szczerze, że się zdziwiłem, bo ten materiał jest tak samo promowany na stronie prezydent.pl, czyli na stronie pana prezydenta Dudy. Nie wiem dlaczego, ale ten materiał tam się ukazał i można wejść na stronę prezydencką na Facebooka i pani zobaczy, że on jest tam promowany. Ma chyba na dzisiaj na rano, on był wczoraj wieczorem puszczony, bo to się wgrywało dosyć długo. I on ma teraz chyba 26 wyświetleń ostatnio było, nie? Także jeżeli po prostu mógłbym prosić, bo pani jest od tych spraw socjalnych, czyli z seniorami też ma pani do czynienia, żeby pani, po prostu chciałbym panią poprosić, żeby to ewentualnie było umieszczone na naszym wałeckim Facebooku jako Urzędu Miasta.
Mhm.
Tam też jest wysłane to do starostwa, bo wspominałem o panu Bogdanie Wankiewiczu, żeśmy razem startowali na burmistrza w Wałczu w 2010 roku. Jest to ekonomista, jest to człowiek, który dużo dobrego zrobił dla regionu. No i nie wiem, czy pan starosta odpisze, bo generalnie do niego zaraz zadzwonię, bo jest to do nich przepuszczone. Być może sekretarz starostwa podejmie taką decyzję, albo pan Wankiewicz. A tutaj po prostu prośba za pani pośrednictwem, bo ogólnie wiadomo, że burmistrz jest nieosiągalny, to żeby ewentualnie pani tą sprawę dalej popilotowała, nie? Wie pani, z kim rozmawiać, są informatycy, chyba tam 6 informatyków teraz macie w urzędzie, także to dla nich to nie jest żaden problem nawet ściągnąć ten materiał i wstawić gdzie trzeba, nie?
No dobrze, to uzgodnię z panią Ejmą, tak? Bo to pani Ejma jest od takich spraw, więc uzgodnię to z panią Małgorzatą Ejmą i ewentualnie, jeżeli taka decyzja będzie, to zrobię to.
Aha. No, a muszę pani powiedzieć, że mój start w wyborach na prezydenta Polski został wstawiony na kanale rządowym jako archiwum i jak ostatnio z panią sekretarz rozmawiałem, to miał chyba około 700 wejść. Wczoraj zobaczyłem, że ma około 930 wyświetleń. Nie ma żadnego hejtu, a jest na kanale Janusz Jaskółka. To jest rządowy kanał, gdzie tam są tylko senatorowie, posłowie, prezydent Polski Morawiecki i ewentualnie europosłowie. Wystawiają swoje materiały, nie? No i są te dwa moje materiały, także tam jest prawie 1000 wyświetleń, że przebiłem Morawieckiego i tego od przewodniczącego Senatu i przebiłem drugim materiałem tego, co robią tutaj polscy patrioci na tej ziemi. Oni są z Gdańska i kopią rowy pod światłowody. To jest tam ponad 300, chyba 40 wyświetleń. Nie ma żadnego hejtu ze strony posłów, senatorów. Nikt tego nie komentuje, nawet z tych troli tak zwanych. A trole bardzo mocno komentują sprawy poselskie prezydenta Dudy i Morawieckiego. Praktycznie tam jest wylewane wiadro pomyj, a pod moim materiałem nie. Także tutaj jest chyba powód taki do dumy, że ja jako z Wałcza, człowiek, który startował na burmistrza, sięgając tam do Warszawy, teraz akceptowalny jest przez Warszawę, bo oni by tego nie puścili na kanale rządowym, a jednak to jest puszczone. Także wie pani, ja nieraz tak żartuję, że mamy Krzysztofa Głowackiego i mnie się tutaj za granicą pytają, czy to jest mój brat. Ja mówię, że nie, ale się znamy z Krzyśkiem. Mieliśmy nawet zdjęcia, sesję zdjęciową na Bukowinie kiedyś robioną. I on bije bokserów po mordzie, a ja powiedzmy bardzo mocno uderzam w partyjniaków. Bo tak naprawdę to przez partie polityczne cała Polska i samorządy są niszczone. Nie ma dużego polotu nasz burmistrz, jeżeli chodzi o wykorzystanie jakichś środków albo otrzymanie środków. Tylko tyle, że dał Morawiecki podwyżki, nie? Ale na pieniądzach się sprawy nie kończą. No i tyle. Także jakby pani mogła dalej tą sprawę nagłośnić, a ma pani możliwość...
No, porozmawiam z panią Ejmą. Mhm.
No dokładnie, dziękuję serdecznie, bardzo pani miła.
No, dziękuję, do widzenia.
Chyba po raz pierwszy z panią rozmawiam. Mam jeszcze jedno pytanie. Czy ma pani możliwość przełączenia do Rady Miasta, tam do pani Karoliny Miazga?
Tak? Spróbuję pana przyłączyć, dobrze?
No dobrze, dziękuję.
A jeżeli nie, to wewnętrzny numer 13.
To wiem, no ale jak już jestem na połączeniu, no.
Mhm. Dziękuję bardzo, do widzenia. Mhm. Dobrze, spróbuję połączyć pana.
Dziękuję.
Mhm, dziękuję.
Dziękuję, dziękuję serdecznie.
Proszę czekać, będzie rozmowa.
Karolina Miazga, słucham.
Dzień dobry, pani Karolino.
Dzień dobry, panie Arturze.
Poznała mnie pani po głosie? Niemożliwe. No dobrze. Pani Karolino, ja też panią poznaję po głosie, bo ma pani charakterystyczny głos, no co tu dużo ukrywać.
Tak.
Na moim Facebooku nagrałem taki program o seniorach, bo tutaj, gdzie mam swoje studio w Niemczech, seniorzy zaproponowali mi, że 14, czyli praktycznie wczoraj, było święto seniorów. Nikt tego z polityków nie dawał, ja nie jestem polityczny, ani nie jestem w partiach politycznych również, ale nakręciłem materiał godzinny, jest na moim Facebooku. No i po prostu tutaj złożyłem propozycję, żeby opublikować to na stronie Urzędu Miasta. Nie wiem, czy ta pani naczelnik do spraw socjalnych, czy to gdzieś tam powiedzmy będzie na to zgoda, ale pani jest od rady i praktycznie w radzie są ludzie różni, różnych poglądów i różnych opcji i też partyjnych, żeby ewentualnie pani przekazała to im za moją prośbą, że jest taki materiał, bo to są życzenia dla seniorów z Wałcza, z okolic i tak samo wysyłam ten materiał również do starosty i zaraz będę z nim rozmawiać, żeby to oni opublikowali na portalu starostwa powiatowego, nie? A ja tam do nich przesłałem, znaczy do was przesłałem na Facebooku i chyba na jakąś tam skrzynkę pułap, nie wiem, czy to doszło i chyba na Pineteście, bo macie też konto Pinetestu, nie? A ja też takie mam jeszcze.
Jeżeli dojdzie mailowo, to taką informację wyślę radnym.
No, a
Nie jestem w stanie przekazywać ustnie każdemu.
nie, nie, oczywiście.
Tak, a decyzje związane z umieszczaniem czegoś na BIP-ie proszę kierować do pani sekretarz.
No właśnie, no to przekazałem tej od pani od sprawy socjalnych, ona to dalej będzie pilotować, nie? Dlatego się połączyłem.
Pani sekretarz nie jest od spraw socjalnych.
Nie, nie, ale ja rozmawiałem z inną panią, nie z panią sekretarz.
Aha. Jeżeli dotrze mail do radnych, to oczywiście przekażę.
A niech mi pani powie, bo ja powiem szczerze tak, kiedyś, chyba dobre pół roku temu, sekretariat burmistrza przekazał mi maila do pani. Ja wpisywałem tego maila w moją skrzynkę i mi odbijało, że takiego adresu nie ma. Czy pani ma jakiś nowy adres, czy coś się zmieniło?
Nie, cały czas ten sam.
To znaczy jak, Karolina? Tam było?
Taki jak pan ktoś z sekretariatu panu podawał.
Ja miałem chyba
Taki sam.
karolina.um@wałcz.pl. To taki był?
Wszystkie adresy mailowe są w Biuletynie Informacji Publicznej.
No tak, ale ten adres jest dobry? Z małej litery Karolina.
Nie.
A jaki jest?
W Biuletynie Informacji Publicznej znajdzie pan adresy mailowe do wszystkich pracowników urzędu.
No tak, ale co ja teraz będę wchodzić na biuletyn? Nie może mi pani powiedzieć?
Ja mam karteczkę, sobie zapiszę.
Ale będzie pan wysyłał informacje tutaj związane z Radą, tak?
Ja wyślę informację z tym filmem, linka do tego filmu przekażę i pani, mając adresy mailowe, roześlę to Radzie.
Dobrze. Rada Miasta
Tak.
@umwalcz.pl.
Tak. Powtarzam, z małych liter Rada Miasta @umwalcz.pl.
Tak.
No już mam drugi telefon. No dobrze, fajno, to dziękuję serdecznie pani Karolino.
Proszę bardzo. Do widzenia.
Do zobaczenia, do widzenia.